Halo, halo, witajcie z tej strony Ewron, a to kolejny odcinek z Fortnite'a, w którym porozmawiamy sobie o turnieju, w którym wygraliśmy darmowe v-dolce, ponieważ ten turniej, który zapowiedziałem tydzień temu, właśnie się skończył, także czas dzisiaj na podsumowanie, ale przed tym podsumujmy sobie, co mamy dzisiaj w sklepie oraz przypominam, że jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, no to mega docenię, jeżeli użyjecie naszego kodu Ewron w sklepie Fortnite. Zróbmy sobie małe podsumowanie, co dzisiaj jest w sklepie. Słuchajcie, wczoraj była najlepsza emotka. Taka Never Gonna Give You Up. Nie będę jej puszczał, ponieważ ma prawa autorskie, ale jest mega fajna. Dzisiaj już w ogóle nie ma. Dzisiaj mamy panią, tą taką tutaj, nie panią, tylko pana, ale panią też. Tutaj tą taką piaskową, można by powiedzieć. Mamy panią Shiver, mamy Lace, którą chyba zdecydowanie z lewej strony polecam najbardziej, ponieważ o, ten ma nowy styl i on jest naprawdę całkiem fajny. Dużo osób lubi tą łopatę. Także łopata też całkiem spoczko. Oprócz tego mamy milion tańców, mamy Elmirę z jej nowym stylem takim płonącym, może zobaczymy nawet. Ona ma chyba trzy style? Co, jaki jest trzeci styl? Tutaj jest taki płonący? A, jeszcze ma ten mroźny, ja pierdzielę, ile stylu. No i oczywiście wszystkie walentynkowe rzeczy tutaj z prawej, także serdecznie polecam większość rzeczy. A dzisiaj sobie, słuchajcie, jak widzicie, zagramy takim skinkiem pana Misiaczka, także mam nadzieję, słuchajcie, że odcinek wam się spodoba. No i zapraszam do gierki oraz do podsumowania turnieju. Ten skin jest najpiękniejszym skinem walentynkowym i nie obchodzi mnie, co kto myśli, ale piękniejsi jesteście wy, bo wygraliśmy darmowe v-dolce. Darmowe v-dolce. Najlepsze v-dolce to są darmowe v-dolce, ale zanim sobie o tym pogadamy, to pozwólcie, że tutaj wyczyszczę sobie early game. Jezu, te łóżka! Takie piękne. Oj, to jest dobra pierwsza skrzynka. To jest piękna pierwsza skrzynka. Weźmy sobie tą jeszcze. No Jezu, proszę bardzo, full kewik wjeżdża na rejon tak o. Siema gościu, widzę cię, normalnie tak o. Zapraszam. No nie, wybił mi tamtego. Dobra. Kolego? Tu w ogóle. Gultruperki same. Pamiętam, jak Gultrooperka była mega rzadka. Kiedyś to było. Witam. Dostałem jeszcze w plecy w ogóle, ale na razie to ja się może skewuję troszeczkę. Ty, no jest już SM. Naprawdę mam fajny sprzęt jak na pierwszą minutę gry. To jest naprawdę fajny. To jest kawał dobrego sprzętu. Dobra, z tej skrzynki, no Jezu, co jest w ogóle? Halo, dzień dobry. Witam. <laughs> Okej, on miał chyba wolną. Gdzie ta wolna? A, dobra, jest. Okej. Wezmę wolną, bo mamy semga, no nie? Wolna to jednak jest mocna pompka. I tutaj słyszałem jakąś akcję. Tu słyszę akcję. Gdzieś na dole. Proszę, nie wybijajcie się, proszę, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Chyba się wybili. Nic nie słyszę już. Słyszę typa, który coś wymienia i bierze jakiegoś kewa. Dzień dobry. Nie chcesz otworzyć, koleś?
Okej. Ty! On chyba umarł. I postawił ścianę jeszcze. Znaczy ja postawiłem, ale jakby... Okej, nieważne. Wiecie, o co chodzi. Śmierć nastąpiła po ścianie. A może nie. Nie, ja już jestem pijany chyba. Tak czy inaczej. A nie, dobra, czekajcie, bo tu jeszcze osoby w early game'ie zostały. Do wyjaśnienia. Ale zaraz sobie pogadamy o darmowych v-dolcach. PogChamp. Tu w ogóle słyszę typa. Dzień dobry. Nie, jest na górze. Czy jest dziura w dachu gdzieś? Nie ma dziury w dachu. Koleś! Pozwól, że zawalczymy. Skrzynka zawsze spoko. On jest chyba na zewnątrz teraz, ta widzę. Witam. Dzień dobry. Dzień dobry. Tu jeszcze jest koleś. On ma chyba snajpę. Spróbujemy podjechać może od góry. No, od góry myślę, że będzie spoko. Koleś, nie kolapsuj mnie, dzięki. Witam. Co kampisz, co kampisz? O Jezu, on dostał chyba snajpę. Ta, dostał snajpę. Okej. Spróbujemy w takim razie my snajpera wyczyścić. Tak o! O, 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 o. No. Ale już mi i tak idzie lepiej ze snajpy, czat, i to każdy przyzna. Proszę, proszę przyznać, bo naprawdę... Znaczy, no dobra. Nie chce mi się. Wiecie, o co chodzi. Dobra, dojedźmy go w takim razie <coughs> tak naturalnie, że tak powiem. Naturalny podjazd mu zróbmy. W ogóle coś... Ludzie się wolno wybijają. Jeszcze 50 osób? No, tutaj można coś porobić. Halo, witam, słyszałem gościa. Dzień dobry. Jezu, znowu gościu w dachu, a dach jest pełny. Halo, admin. Dobra, znowu muszę rozwalać dachówki. Ty, no legit. Nie wiem. Od spodu wchodzą. Dzień dobry. Czy chcesz zawalczyć, koleś? Czy on? Czekajcie, bo on chyba... Oj. On chyba czekał na mnie z pompą, tak się troszeczkę zawahałem. Koleś, co buduje w ogóle. Witam, 77. Ej, kolego. O! Ta głowa! A za 30. Chyba to było 30. O! Let's go! Czy tam nie było jakiegoś snajpera w ogóle? Ty, stoi tam ktoś. Halo? <laughs> Batman co wcelowany w starego normalnie. No dobra, okej. Chyba to już wszyscy w early game'ie, tak mi się wydaje. Już nic tutaj chyba nie słyszałem innego. No i 8 tak o. Easy klele.
O! Widzę pandzie. Różową pandzie. Czekajcie, spróbuję dać mu jakąś snajpę. Mam wrażenie, że mnie nie widział. On coś kopie. Dam mu snajpę za 100 i dokończę z pompy. Albo? O! No i witam! Dobra, jednak nie trzeba było, słuchajcie, <laughs> za 100 w ciało, bo wleciało 200 w głowę, ale dobra, słuchajcie. Odnośnie widolców, ponieważ jestem bardzo dumny, serduszka w komentarzach, ponieważ słuchajcie, jak widzicie, jest już koniec turnieju, bo trwał 8 dni ten o widolce i Polska górą, ponieważ jak widzicie mamy prawie 71 milionów punktów, co oznacza, że wygrywamy widolce. I dzisiaj jak zalogowałem się na stronę turniejową, to zobaczyliśmy, znaczy ja zobaczyłem, ale wy też jak zalogowaliście się, że wygraliśmy widolce darmowe, ponieważ słuchajcie, widolce organizatorzy jednak rozłożyli na 3 teamy, które zajęły najwięcej punktów. Jestem to ja, Jacob i jakiś Niemiec, Standard Skill czy coś takiego. Także jak widzicie na ekranie, gratuluję, udało ci się wygrać 400 widolców, no bo wiadomo, nagroda jest na 3 teamy, a w każdym teamie po 5000 osób. No i że nagroda zostanie wysłana na nasze konto w ciągu 14 dni. Także pokczam, no nie jest to 1200 widolców, ale jest to 400 widolców dla każdego z mojego teamu. Także do 2 tygodni dostaniemy normalnie tak o free widolce. Niestety to jest za mało na karnet, ale na jakąś emotkę czy coś na pewno wystarczy. Czy po prostu wiecie, jak wam trochę brakowało, nie wiem, widolców na jakiś karnet czy coś, no to zawsze darmowe 400 spoczko, no nie? Oczywiście na kodzik Ewron, no chyba to nie muszę mówić. W ogóle już w czwartek nowy sezon jest, no nie? Także przypominam, że karnecik na kod Ewron też można zakupić tak o. A zawsze jakieś 400 się przyda, także czat, serduszka w komentarzach, ponieważ Polska górą, pokazaliśmy siłę. No i jakiś jeden z Niemców pokazał też siłę, bo też się dostał do top 3, ale no wiadomo o co chodzi. Jest dwóch Polaków, ja i Jacob, także gratuluję też dla teamu Jacoba, bo na pewno też dużo ludzi, którzy teraz oglądają ten film, też byli pewnie w teamie Jacoba, także pokczamp, zgarniamy widolce tako. A ja jeszcze zgarnę tego fraga tutaj tako. Koleś, zejdź proszę do mnie. Generalnie nie lubię się build fightować, zawsze się to kończy, no zawsze to nie, ale jakimś kolapsem. Więc ja już sobie zejdę generalnie. Dziękuję. Jezu, ale cię jakoś przewarpowałem. No dobra, już 10 fragów, jeszcze 14 do zrobienia. Ale to wiecie, żeby znaleźć wszystkich, to jest troszeczkę wyczyn. O, witam serdecznie. Tu widzę, build fightcik jest robiony. Kurczę, próbuję jakąś taką snajpę pyknąć. W dobrym momencie, kurczę, nie udało się. Nie udało się. Ale powiem wam, że aż się nie poznaję, że tak często teraz ze snajpy gram. No ale to jest jednak broń, którą... No nie, no nie. Którą jednak trzeba się nauczyć grać dobrze, bo to jednak, wiecie... Na starcie walki, zawsze mnie irytowało, jak zaczynałem walkę od minus 100 HP, bo ktoś po prostu mnie trafił ze snajpy. Kolego, zapraszam.
Dzień dobry, witam. <laughs> Nie no, fajnie, powiem wam, że fajnie te fragi teraz wpadają. No a to dlatego, że mam takiego skinka i pompony na czapce. Różowe pompony na pewno pomagają. O, witam pana. Ty, ziomek. Pan podchmielony chyba. Witam, o Jezu, jak w niego... Teraz to w niego wleciało. I ten też ma, kurczę, złotą wolną, ty. A ta złota wolna jest taka mocna. O, jeszcze słyszę snajperów jakiś. Halo, ziomek! Co jest? A to dobrze, że słyszę. Tylko że tam już się strefa zamyka. W teorii mógłbym zgatekeepować kogoś, tylko czy oni są tutaj, czy oni są na dole? Jak są na dole, to jest lipa generalnie. Oni są na dole. O, ale w teorii powinien już wychodzić chyba. Albo on powinien. Witam. O Jezu, ale zesprejowany. Wiecie co? On możliwe, że wyłoży się od strefy, jeżeli nie idzie. Coś strzelił w kogoś? No to bez strzelił sobie w ścianę. Odruchowo. Poczekam po prostu, bo ja nie mam leczenia HP, jak widzicie, mam kewy, więc nie chcę też tracić dużo HP, a ta strefa bije za 2. A po prostu możemy tutaj sobie zakręcić boksika i po prostu, wiecie, zgatekeepować ziomka, także wydaje mi się, że nie ma potrzeby. Poczekamy na niego, on powinien wyjść. O, no nie musiał wychodzić, <laughs> bo się wyłożył. No lutu z niego nie wezmę, ale przynajmniej jest frag, tak o, easy klele. <laughs> No i to mi się podoba to, co słyszę. Walkę. O bogowie, walka. Jak ktoś wie, z jakiej to gry, to napiszcie w komentarzu. Przywnę komuś serce. Witam. Fajnie, jakbyście się nie wybili, żebym mógł sobie dwa fragi zrobić. Okej, witam. Elo. Dzień dobry. Ziomek, no chodź tu. Nie chcę wchodzić w trapy z tobą, ale też nie chcę się buildfightować. Siema. No, on wypił sobie dwie ryby, a raczej zjadł. Wypić to raczej ciężko ryby. Witam. No i witam serdecznie, tak o, ty no fajnie, 16 fragów, ale zobaczcie, jaka duża jest strefa. Zostałem 1 na 1 z jakimś typem. No dobra. We chilling. We chilling. O, tylko teraz weź go znajdź. Ach, ten Andy, ach, ten Andy. Ach, ten Andy. Jakiś tam figlarz, jakich mało. Wielki artysta w robieniu kawałów. Jeden mały dowcip i draka o rany. I całe miasto chyba krzyczy. Ach, ten Andy! Szukam sobie typa. Już od jakiegoś czasu. Szukam go. Nie wiem, gdzie jest. Nie widzę go nigdzie. Aczkolwiek może być wszędzie. Ale nie ma go nigdzie. Halo, koleś, nie jesteś gdzieś tutaj? Czego nie widzę? Czego widzę? Trochę duża strefa jak na 1 na 1. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek miałem taką dużą strefę na 1 na 1.
O, witam. <laughs> Ziomek, co robisz? No, z tego auga, Ewron, to byś mógł troszeczkę lepiej trafiać. Dobra. Chodź tutaj, koleś. To jakiś bocik. No i czat GG, słuchajcie, mam nadzieję, że taki win, chyba 16 fragów wam się podobał. Dziękuję wam wszystkim za uczestnictwo, słuchajcie, w turnieju darmowe v-dolce są nasze, a ja już, słuchajcie, wam dziękuję za odcinek, miłej niedzieli, pamiętajcie o lajku, subskrypcji, dzwoneczku, no jakimś śladu po sobie w komentarzu, a ja już wam dziękuję, trzymajcie się, cześć, cześć!